Finały żebraczej orkiestry obfitują w mowę nienawiści i wulgaryzmy, z tego kościół pana Jerzego słynie. I tego roku tradycyjnie doświadczyłem ataku wyznawców pana Owsiaka, co też prezentuję, ale słowa wulgarne przyzwoitymi zastąpiłem. Jacek Ahmadeusz Szatan Kwaśniewski, twój inicjał. Jaskrawy przykład debila. Do budy pisowski piesku. A kto wspiera śmieci pisoiwski, to jest zwykłą córką. To widać, że jesteś kobietą męską z patologii i nie dziwię się twojemu pustemu rozumowaniu. Widać, że miałeś ciężkie dzieciństwo w rodzinie patologicznej, tylko współczuć takiemu człowiekowi ban, zły człowieku, zastanawiam się, kto ci uszkodził mózg, że mówisz takie głupoty.